Zdarza się, że miejsca nam bliskie stają się siedliskiem dziwnych zdarzeń, a ludzie
Jakie to byli ludzie? No już zapomniałam.
odkrywają całkiem nowe oblicza.
Dosyć!
Tego jeszcze nie było. Przygotuj się na niesamowite kreacje, zagadki nie do rozwikłania, dziwne wydarzenia, skrajne emocje, niepohamowane żądze, szaleńcza zabawa, która na długo zostanie w pamięci. Do zobaczenia na D V D.